Szanowni Państwo, prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, pan Andrzej Duda. Proszę o wprowadzenie sztandaru Krajowej Administracji Skarbowej. Szanowny Panie Prezydencie, dostojni goście, Szanowni Państwo. Mam zaszczyt powitać Państwa na uroczystości wręczenia aktu mianowania na stopień nadinspektora Służby Celno-Skarbowej. Serdecznie witam panią Magdalenę Rzeczkowską, ministra finansów. Reprezentującego prezesa Rady Ministrów, pana Jarosława Wenderlicha, podsekretarza stanu, wiceprzewodniczącego Stałego Komitetu Rady Ministrów. Pana Bartosza Zbaraszczuka, sekretarza stanu, szefa Krajowej Administracji Skarbowej. Witam wszystkich funkcjonariuszy Krajowej Administracji Skarbowej, witam wszystkich Państwa przybyłych na dzisiejszą uroczystość. Szczególne słowa powitania kieruję do inspektora Macieja Siniarskiego, który za chwilę z rąk pana prezydenta odbierze akt mianowania oraz do najbliższych pana inspektora w uroczystości uczestniczą pan Jacek Siewiera, sekretarz stanu, szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego, pan Andrzej Dera, sekretarz stanu w Kancelarii Prezydenta, pani Barbara Brodowska-Mączka, dyrektor generalny Kancelarii Prezydenta, zastępca szefa Biura Bezpieczeństwa Narodowego, generał Mirosław Wiklik. Szanowni Państwo, prezydent Rzeczypospolitej Polskiej wręczy akt mianowania na stopień nadinspektora Służby Celno-Skarbowej, a minister finansów pani Magdalena Rzeczkowska, kordzik honorowy Służby Celno-Skarbowej. Zapraszam pana prezydenta, zapraszam panią minister.
Szanowni Państwo, na podstawie artykułu 192 ust. 4 w związku z artykułem 197 ust. 4 ustawy o Krajowej Administracji Skarbowej Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej na wniosek ministra finansów mianował na stopień nadinspektora Służby Celno-Skarbowej pana inspektora Macieja Siniarskiego. Zapraszam pana inspektora. Dziękuję, pani minister, a pana prezydenta uprzejmie proszę o zabranie głosu.
Wielce szanowna pani minister, szanowni panowie ministrowie, szanowna pani dyrektor, panie generale, wszyscy wielce szanowni państwo, na czele z panem nadinspektorem, panem generałem, najbliższymi pana generała, a także współpracownikami i przyjaciółmi. Bardzo serdecznie gratuluję. Bardzo serdecznie gratuluję tego awansu, tego niezwykle ważnego momentu przełomowego wstąpienia w korpus generalicji Rzeczypospolitej Polskiej w służbie celno-skarbowej. Wielu ludzi powie to ukoronowanie kariery w służbie. Ja bym powiedział, to niezwykły etap, panie generale, to moment, w którym rzeczywiście wstępuje się na pewien piedestał, ale to także i wielkie wyzwanie. Wielkie wyzwanie dla człowieka wciąż młodego, a zarazem niezwykle doświadczonego służbą w administracji, służbą w organach celno-skarbowych przez ponad 20 lat. Dzisiaj od 2019 roku jest pan generał naczelnikiem Urzędu Celno-Skarbowego Pomorskiego.
Realizuje pan z powodzeniem, współuczestniczy w realizowaniu tej reformy, która została zapoczątkowana de facto w 2017 roku, kiedy powstała Krajowa Administracja Skarbowa, kiedy służby zostały w jakimś sensie zespolone, ale to przede wszystkim moment, w którym praca i wykonywanie obowiązków dla Rzeczypospolitej Polskiej przez tą służbę dzisiaj, służbę celno-skarbową, jedną można powiedzieć, w ramach Krajowej Administracji Skarbowej, stało się nieporównywalnie bardziej efektywne dla Rzeczypospolitej Polskiej, przede wszystkim dla jej finansów, dla finansów publicznych, dla budżetu polskiego państwa. Nie byłoby prawdopodobnie możliwości zrealizowania tak wielu prospołecznych działań, nie byłoby możliwości tak ogromnego podzielenia dochodów państwa pomiędzy społeczeństwo, pomiędzy różne grupy społeczne. Nie byłoby takich możliwości rozwojowych dla Rzeczypospolitej Polskiej, gdyby nie ta reforma, ale gdyby też nie, co tu wiele mówić, znakomita służba osób odpowiedzialnych za realizację zadań Krajowej Administracji Skarbowej, w tym Służby Celno-Skarbowej. Pan generał z całą pewnością jest tutaj członkiem elity wśród tej właśnie służby, tych, którzy właśnie na swoje barki wzięli realizację tego niezwykle ważnego zadania i wypełnili je znakomicie. Z tym większą satysfakcją wręczam panu generałowi, panu nadinspektorowi tą nominację, gratulując z całego serca, a jednocześnie czyniąc to ze spokojem ducha, że właściwa osoba znajduje się na właściwym miejscu, znakomicie realizując obowiązki wobec polskiego państwa. Dzisiaj wielu obywateli mówi, że ta administracja skarbowa, którą ma obecnie do czynienia, te organy podatkowe chociażby są o wiele bardziej przyjazne, o wiele lepiej się z nimi współpracuje, o wiele łatwiej się z nimi współpracuje, o wiele łatwiej, klarowniej można zrealizować szybciej, sprawniej swoje obowiązki poprzez cyfryzację, poprzez informatyzację, poprzez wiele różnego rodzaju ułatwień i technologicznych, i po prostu innowacyjnych, w znaczeniu również pewnej myśli pozytywnych rozwiązań, które stają się codziennością i są wdrażane w życie i w funkcjonowanie państwa służby. Z całego serca za to wszystko dziękuję i życzę powodzenia w dalszej służbie dla dobra Rzeczypospolitej. Życzę zatem dalszych sukcesów w służbie, dalszych sukcesów zawodowych, ale życzę także i panu generałowi, i najbliższym powodzenia, żeby był czas dla rodziny, mimo wszystkich wyzwań, jakie są związane z realizacją obowiązków, i żeby szczęście było zawsze i towarzyszyło państwu we wszystkich codziennych sprawach. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie prezydencie. Proszę o odprowadzenie sztandaru Krajowej Administracji Skarbowej.
Na ramię, broń! Prawo, zwrot! Za mną, marsz!
Szanowni Państwo, na tym zakończyliśmy oficjalną część uroczystości. Dziękuję panu prezydentowi, dziękuję państwu.